Cześć, tak jak zapraszałem i zapowiadałem, zapraszam na recenzję nawigacji NaviFly 6.25. Sezon podobno się skończył, chociaż no, mamy dopiero 12 październik. No, dzisiaj nawet jest 12 stopni, więc w porównaniu z 3 tygodnie temu, gdy byliśmy na przełęczy Trafarstwa Ankarskiej, było 3 stopnie, to i tak jest nieźle. No fakt, że trochę kropi. Ale doskonała okazja też, żeby przetestować ostre hamowanie w takich warunkach, ABS-y i zachowanie motocykla.
Vroom, vroom, racing under sky so wide. Laughter's the compass, won't need to hide. With a roar and a cheer, the road's our guide. Life's the journey we're here to ride.
Filmik nakręcam w, no to jest chyba Jadowniki, chociaż wieża się nazywa jakoś troszkę inaczej, ale generalnie fajne okoliczności przyrody. Najbardziej mi się to <laughs> podoba, że jest tu, pokażę Wam z dalsza wiata, do której można sobie było wjechać motocyklem, więc będę w dosyć komfortowych warunkach kręcił ten film. Jest tutaj też wieża widokowa oczywiście i jest ten fantastyczny pomnik motocykla zrobiony z, może go z bliższa pokażę. Jeszcze taki trochę off-topic po prostu. Naprawdę robi to wrażenie. Tutaj z tego co widzę, chłopaki z Jadownik no popisali się. Wczoraj jednak sobie zapuściłem filmik z wyjazdu teraz do Grecji i jeżeli ktoś tam obserwuje mój kanał, to wie, że ja lubię takie godzinne, półtora godziny filmiki wrzucać po prostu z jazdy motocyklem z fajnych miejsc, z dobrym podkładem muzycznym, gdzie robię coś innego, a to sobie leci, czasem sobie rzucę okiem. No i postanowiłem już wczoraj, że no dzisiaj niezależnie od pogody po prostu muszę się przejechać, no i jestem i kręcimy. No dobra, będziemy przechodzić do... Jak jeżeli ktoś oglądał inne moje filmiki, no to miałem już do czynienia z nawigacją z AliExpress w podobnej cenie, która okazała się do niczego. Oddałem, recenzja jest dostępna. Teraz wziąłem 6.25, którą mi polecono. No i zapraszam do obejrzenia. Ok, zacznijmy. No, telefon już mam skonfigurowany z tą nawigacją. Sama nawigacja dosyć wygląda po prostu fajnie. Jest to prostokąt, zaokrąglony. Taka przekątna wydawała mi się najbardziej właściwa do mojego motocykla. Po przekręceniu stacyjki, zaraz to zobaczycie. Telefon oczywiście mógłby nie być włączony, no ja włączam, żeby też na nim pokazywać. Natomiast no, nawigacja startuje, chwilę mu to zajmuje, natomiast nie są to wieki. Tak samo wszelkie reakcje na działania na tej nawigacji. Może nie jest jakiś demon prędkości, ale też nie są na tyle powolne, żeby to w jakiś sposób tam irytowały.
Po wystartowaniu nawigacji mamy ekran z wyszukiwaniem. Można wyszukiwać na nawigacji oczywiście, ale równie wygodnie jest tutaj. Tutaj powiedzmy mamy lotnisko w Krakowie. No niech se będzie.
Jeďte na západ.
I automatycznie, kiedy damy rozpocznij na komórce, nawigacja się ustawia i możemy już jechać. Nie dziwcie się językowi, który mam ustawiony, ale nie byłem w stanie znieść polskiego lektora, dlatego mam czeską panią i tak wszystko rozumiem, a przynajmniej jest troszkę śmieszniej. Ok, i teraz sama nawigacja. No możemy sobie oczywiście przełączać tutaj tryby, tak, dokładnie tak jak w Android Auto. Mamy też oczywiście do dyspozycji normalne przyciski. Nawigacja działa także z trybami, z innymi mapami, na przykład ja w podbramkowych sytuacjach używam sobie Osmanda, więc jeżeli sobie tu przełączymy, włączymy sobie Osmanda, no to też możemy oczywiście, niech se tam będzie co se chce i jak najbardziej nam ta nawigacja z tym działa. Przede wszystkim w porównaniu do tego, co testowałem poprzednim razem i to, co widzę, że z największą różnicą, nie patrzcie na parametry jakieś tam, nie wiem, pamięci, znaczy wiadomo, że to jakieś tam ma znaczenie, ale generalnie najważniejsze tak naprawdę w przypadku Chińczyków to jest oprogramowanie. O, jakie tutaj tacy też tutaj przyjeżdżają takimi pojazdami. I generalnie przede wszystkim tak jak moje doświadczenia z rejestratorem, jest poświęcone na ten temat film, pokazują, że najważniejsze jest oprogramowanie. Oprogramowanie w rejestratorze, który przedtem miałem, było do bani, było zawodne, było wolne. Podobnie tutaj w tym poprzednim Android Auto no po prostu wieszało się i tak dalej. Tym przejechałem w tym momencie już ponad 4000 km. Byłem w Grecji, jadąc przez Rumunię, Bułgarię. Ani jednego zwieszenia, ani jednego dziwnego zachowania. Cały czas niezawodnie. Oczywiście można z tego też wejść tutaj w normalny telefon, w jakieś inne aplikacje. Nie udało mi się jeszcze uruchomić Android Auto na tym, także tutaj na razie, jeżeli ktoś z Was wie, jak na Android Auto uruchomić Janosika, przepraszam, no to proszę o informację. Janosik mi na tym nie działa. Janosik uruchamia mi się automatycznie po połączeniu z Bluetoothem, ale po prostu słyszę go tylko na słuchawce. Jeżeli chodzi o rozmowy audio, jest to zrealizowane w ten sposób, że ten wyświetlacz łączy się z komórką.
Natomiast z komórką normalnie łączy się słuchawka w kasku, także w żaden sposób to nie zaburza komunikacji, jeżeli chcecie rozmawiać, słuchać komunikatów i tak dalej, no to wszystko i tak serwuje komórka, więc to działa naprawdę dobrze i nie ma tak żadnych problemów. Oprócz tego mamy jeszcze tutaj taki w zestawie jest trójprzycisk. Ten dolny przycisk bodajże służy do przechodzenia do ekranu głównego. Środkowy działa tylko z iPhone'em, chyba służy do dzwonienia z tego, co pamiętam z instrukcji. A górny przycisk, szczerze mówiąc, to już nie pamiętam. Aha, pojedyncze przyciskanie nic nie daje, natomiast jeżeli go się przytrzyma dłużej, to przełącza się któryś tym przyciskiem, jak się przytrzyma dłużej, to się przełącza w tryb bezdotykowy, czyli jakby bardzo odpadało i tak dalej, no to żeby wam po prostu deszcz nie przełączał tej nawigacji, chociaż mimo deszczu nie zdarzyło mi się, żeby się takie zjawisko zdarzyło, więc z wyjątkiem testów nie używałem tego przełączania w tryb bezdotykowy w ogóle. I wśród tych przycisków, nie pamiętam w tej chwili, bo to jest za rzadko <laughs> używane, chyba ten dolny, jak się dłużej przytrzyma, to następuje wyłączenie urządzenia. Nie, dolny jak przytrzymałem, no to właśnie wyłączył funkcję touch. Natomiast górny, jak się przytrzyma dłużej, to wyłącza urządzenie. W ogóle. O. I to wyłączenie urządzenia jest o tyle fajne i przydatne, że jeżeli używacie na przykład rejestratora, który ma też Wi-Fi i chcecie się z nim połączyć, no to jeżeli macie uruchomiony ekran, Wi-Fi będzie wam przejmowało telefon, nie dacie rady się przez Wi-Fi połączyć z rejestratorem. No ja mam osobny rejestrator schowany, taki bezekranowy w motocyklu. No i tym przyciskiem wyłączania tego rejestratora, jeżeli go wyłączę, no to się łączę wtedy dopiero z Wi-Fi, na przykład żeby sobie ściągnąć filmik jakiś tam, który bym chciał ściągnąć sobie z rejestratora. Więc to się przydaje, to wtedy to wyłączanie tej nawigacji. Ta nawigacja 6.25 NaviFly ma w opcji jeszcze kamery przód, tył i ciśnieniomierze. Natomiast zakupiłem najprostszą wersję, czyli tylko i wyłącznie ekran, bo mam zarówno już ciśnieniomierze elektroniczne na po prostu osobnym urządzeniu, jak i mam rejestrator taki totalnie niezależny bezekranowy. Zresztą Viofo bodajże, jeżeli dobrze pamiętam nazwę, robiłem na jego temat recenzję. Nie jest tani, ale kupiłem go ze względu na niezawodność. Teraz spróbuję się przełączyć na, bo to widzieliście Android Auto, spróbuję się teraz przełączyć na CarPlaya. To mi chwilę zajmie, ponieważ żeby się przestał telefon łączyć, automatycznie już to testowałem na sucho, to trzeba zapomnieć połączenie z tym Androidem, muszę z nim zapomnieć połączenie, bo za niczym się, nie pozwoli mi się połączyć iPhone'em, bo on cały czas się chce łączyć z tamtym telefonem, więc muszę z tamtego zapomnieć, przełożymy telefon i uruchomimy CarPlaya. To jeszcze dogrywka z iPhone'em, bo skończyła się bateria, więc nie udało się nagrać filmu tam. Ok. I podobny ekran jak w przypadku Androida. Mamy mapę oczywiście. Ekran główny z podstawowymi jakimiś tam aplikacjami, a reszta analogicznie do Androida. No i jeszcze o samym urządzeniu. Tu są takie typowo Android Auto trzy opcje, tak, czyli mamy ekran główny z aplikacjami, taki ekran, gdzie jest to podzielone, między tam jakiś odtwarzacz muzyki i mapę. I jak jesteśmy na tym, to jeżeli klikniemy o, to wtedy już mamy pełen ekran dotyczący jazdy. Generalnie w każdej chwili możemy wrócić do ekranu głównego, na przykład tym przyciskiem na kierownicy. I tutaj mamy tak, domek, no to wiadomo, wraca tu, gdzie jesteśmy, jasność można sobie ustawić, działa całkiem nieźle w słonecznej Grecji, jasność była w zupełności wystarczająca. Jeżeli tu klikniemy, no to jest tylko taki schemat, jak się mamy podłączyć. Co tu jeszcze mamy? No tu mamy do wyboru, czy właśnie używamy CarPlay Auto. Nie używa się tego, no bo generalnie komórka łączy się automatycznie. Audio to mamy co? Aha, no znowu ten schemacik, więc nic odkrywczego. W settingu jasność, wyczyszczenie połączeń, wyłączenie dotyku, język, format, gdybyśmy mieli kartę zapewne, reset i firmy. Bardzo prosta nawigacja.
Wiąże się oczywiście z tym, że jest to wyświetlacz telefonu, więc telefon macie cały czas podłączony do ładowania, znaczy inaczej, telefon jest cały czas rozładowywany, no bo mimo że nie wyświetla na ekranie, no to cały czas wszystkie dane są wyświetlane na tym wyświetlaczu. No jest to minus, no plus jest to, że to, co sobie poustawiać na telefonie, to po prostu macie, nie musicie tego kopiować, przenosić, ani w żaden sposób się z tym bawić. Natomiast no w związku z tym, no ja cały czas telefon, jeżeli jadę w dłuższą trasę niż godzinę, dwie, no to mam podłączony do ładowarki w miejscu, gdzie no, akurat tutaj w mojej Hondzie, no mam tutaj schowek w miejscu baku, więc tam mam ciuchy, na nich leży sobie telefon, żeby nie było wstrząsów przenoszonych. Natomiast no to jest taki minus, który trzeba wziąć pod uwagę. Natomiast po doświadczeniach właśnie z nawigacjami najróżniejszymi różnych firm, po używaniu starego telefonu jako nawigacji, no to jest najwygodniejsze, bo wieczorem sobie planuję trasę, wszystko co sobie zapiszę, rano daję tylko rozpocznij i mogę jechać, tak? Jest to po prostu najłatwiejsze. W dodatku no, łatwe zarządzanie też z rozmowami telefonicznymi, powiadomienia, które ci przychodzą, które widzisz i wiesz, czy trzeba się zatrzymać, czy to jest ważne, czy nieważne. No ja generalnie z tej nawigacji naprawdę jestem mega zadowolony. Niesamowite, że kosztowała dokładnie tyle samo co ta dziadowska na AliExpress, bo też dałem za nią w granicach 350 zł. No ale jednak jest to zupełnie inna jakość wyrobu, więc miałem kupować taki jest mocno reklamowany teraz CarPlay. On kosztuje około 800 000 zł. Już byłem bliski jego zakupu, natomiast stwierdziłem, że no potestuję jeszcze tańsze zamienniki z Ali. Teraz wiem, że to był dobry wybór, zaoszczędziłem trochę pieniędzy, w zupełności to wystarcza. Także dzięki bardzo, jeżeli Ci się spodobało, proszę zasubskrybuj, polub, dzwoneczek włącz, wiadomo. Trzymajcie się, szerokości. A ja tu teraz czekam, żeby się cokolwiek pogoda poprawiła, bo miał być delikatny deszcz, a to kurde, dość, że poziom oleje, to jeszcze zimno i mocno deszczowo. No nic, trzeba chwilę poczekać, <laughs> może przejdzie.